Bez wątpienia jestem najlepszym pilotem, jaki stąpał po ziemi. Jednak z jakiegoś powodu <laughs> moje próby opanowania tego samolotu nie kończyły się sukcesem. Jeśli nie widzieliście jeszcze filmu z budowy, to zachęcam, link w opisie. Skoro nigdy nie popełniam błędów, w takim razie to szyny były złe, albo podwozie było złe. W sumie jak dobrze się nad tym zastanowić, to nie jest takie głupie, jak się wydaje. Samolot na pewno na ziemi nie porusza się jak po szynach. Wynika to w dużej mierze z małych sterów. Przy niskich prędkościach mewa była zupełnie niesterowna. Podwozie również było złe, zbyt miękkie, przez co przy lądowaniu łatwo zaryć śmigłem w ziemię. Mimo tych i innych problemów, wiele razy próbowałem zmusić samolot do lotu, ale spotykałem się jedynie z kolejnymi rozczarowaniami. W końcu przelała się we mnie czara goryczy i nastał moment, by wysłać mewę na wieczny odpoczynek i zastąpić ją lepszym rozwiązaniem. Najważniejsze problemy, które chcę poprawić w trakcie nowego projektu, to stateczność podłużna oraz sterowność w trakcie startu. Czym w ogóle jest stateczność? Zobaczmy, co się stanie, jeśli wytrącimy samolot z równowagi, na przykład przez podmuch wiatru. Stateczność statyczna samolotu to jego zdolność do samodzielnego powrotu do położenia równowagi. Stateczność dynamiczna określa rodzaj ruchów, które samolot wykonuje, powracając do położenia równowagi. Oprócz siły nośnej i siły oporu, na profil aerodynamiczny działa również moment pochylający, który zależy od rozmiaru płata, prędkości opływającego go gazu oraz kształtu profilu. W samolotach z usterzeniem klasycznym moment ten jest równoważony przez statecznik poziomy. W pierwszej kolejności musimy ustalić jego parametry. Z pomocą przychodzi nam tutaj wzór na cechę objętościową usterzenia poziomego. Możemy z niego wywnioskować, że im większe skrzydła, tym większy powinien być statecznik poziomy i lub w większej odległości powinien się znajdować od skrzydła. Czasami nawet odpowiednie dobranie rozmiaru statecznika może nie być wystarczające do zrównoważenia powstałego momentu. Rozwiązać to możemy poprzez zmianę dekalażu, czyli kąta sklinowania statecznika względem skrzydła. Zamiast tego zdecydowałem się zastosować profil odwrócony, dzięki któremu samolot powinien trymować się na optymalnym kącie natarcia. Budowę zaczynam od wydrukowania wszystkich niezbędnych elementów skrzydeł. Nawet mimo korzystania z dwóch drukarek 3D był to bardzo długi proces. Zdecydowana większość jest z lekkiego PLA, które pieni się pod wpływem wysokiej temperatury, dzięki czemu możemy uzyskać mniejszą gęstość. Niestety wadą takiego rozwiązania jest konieczność znacznego spowolnienia prędkości druku. W przeciwnym wypadku filament nie będzie miał wystarczająco dużo czasu na powiększenie swoich wymiarów. Elementy takie jak żebra siłowe czy zawiasy lotek zostały wydrukowane w PETG dla większej wytrzymałości, podobnie jak mocowania serw, które dodatkowo otrzymują wkładki gwintowane.
Dla ułatwienia sklejania skrzydła jego rdzeń stanowią dwie sosnowe listewki docięte na długość. Pomagają one odpowiednio ułożyć segmenty względem siebie, na czas laminowania znacznie poprawiają jego sztywność oraz dają dobry punkt oparcia do przytwierdzenia serwa. Po sklejeniu ze sobą wszystkich segmentów możemy zająć się punktami mocującymi skrzydło. Długo zastanawiałem się, jak to rozwiązać i stanęło na aluminiowych płaskownikach wklejonych w skrzydła. Nie jest to rozwiązanie, z którego jestem przesadnie zadowolony, ale jest lepsze niż poprzednio, a to jakiś postęp. Zacząłem od docięcia aluminiowego płaskownika na długość i oczyszczenia miejsc cięcia. W celu ułatwienia sobie precyzyjnego wywiercenia otworów, wydrukowałem wzorce z prowadnicami dla wiertła. Tolerancje były ciasne, więc musiałem skorzystać z pomocy młotka. Skoro tak ciężko było wsunąć płaskowniki w wydrukowane wzorce, to równie ciężko było je wyciągnąć. Dlatego zdecydowałem się na rozgrzanie gorącym powietrzem mocowania, a następnie odklejenie od niego wydruków. Mało wygodne rozwiązanie, dlatego raczej nie polecam, ale spełniło swoją rolę. Mocowanie wklejam na ich miejsca w skrzydłach. Wydrukowane elementy stanowią jedynie rdzeń skrzydła. Same w sobie nie są wystarczająco sztywne i wytrzymałe, by zbudować z nich samolot. W każdym razie nie w tej skali. Powierzchnię zamierzam wzmocnić z wykorzystaniem włókna szklanego. Docinam płaty, aby były w stanie pokryć większość powierzchni skrzydła. Ze względu na to, że lekkie PLA jest wyjątkowo chłonnym materiałem, najpierw na powierzchnię skrzydeł nakładam żywicę, aby materiał się nasycił. Dopiero wtedy na powierzchnię skrzydła nakładam tkaninę, którą dodatkowo przesączam żywicą ze sporym nadmiarem. Najpierw na płaskiej powierzchni równo układam tkaninę na jednej stronie skrzydła, w kolejnym kroku skrzydło umieszczam w uchwycie oraz pokrywam jego drugą stronę tkaniną. Wykorzystując metalowy wałeczek usuwam jak najwięcej pęcherzyków powietrza spod tkaniny. Na zakończenie pokrywam skrzydło delaminażem. Pomaga on uzyskać równą powierzchnię oraz wypija nadmiar żywicy, który w innym przypadku pozostałby na powierzchni. Po zerwaniu delaminażu oraz oczyszczeniu skrzydła z nadmiaru tkaniny odkryłem, że w dalszym ciągu nie mam pojęcia, co robię. Przy krawędzi spływu odstawał lekko laminat. Kiedy za ten fragment pociągnąłem, oderwałem od powierzchni spory kawałek. Najpewniej porowata powierzchnia wypiła więcej żywicy niż sądziłem i taki tego efekt. Próbowałem sprawę ratować i dokleić ten fragment żywicą, ale był sztywny i nie chciał się poprawnie ułożyć. Zdecydowałem się go zupełnie obciąć i w jego miejsce wstawić łatę. Wiedziałem, że taka powierzchnia nie będzie równa ani specjalnie wytrzymała. Kto wie, jak wiele jest miejsc, które ledwo się trzymają. Dlatego zdecydowałem się pokryć skrzydła jeszcze jedną warstwą tkaniny. Doda to sporo masy, co znacznie pogorszy właściwości lotne tego samolotu, ale bardziej istotne jest dla mnie, by go skończyć, niż był idealny. Mimo iż na drugim skrzydle nie zaobserwowałem takiego problemu, to mimo wszystko nałożyłem drugą warstwę tkaniny, chociażby dlatego, by w miarę zgadzało się wyważenie skrzydeł.
Budując poprzedni samolot, myślałem, że wystarczy go pomalować na różne kolory, by było go łatwiej zorientować w powietrzu. Tak niestety nie było. Tym razem uznałem, że w skrzydła wstawię światełka nawigacyjne. Zaczynam od przeprowadzenia przewodów przez skrzydło oraz stworzenia złącza, do którego podłączę serwo. Diody LED przylutowuję do przewodów oraz umieszczam w wydrukowanych formach. Myślę, że lepiej by było wydrukować pozytywne formy i z tego zrobić silikonowe negatywy, ale standardowo mądry po fakcie. Teraz musiałem z pomocą stacji na gorące powietrze niszczyć formy, by dostać się do odlanych końcówek skrzydeł. LEDy przylutowuję do przewodów skrzydeł oraz korzystając z 5-minutowej żywicy wklejam je w skrzydła. Pozostaje jedynie przylutować złącza, wstawić rezystor ograniczający prąd płynący do LEDów oraz wkleić całość w skrzydło. Połączenie serwa zabezpieczam koszulką termokurczliwą. Lotki tworzę podobnie jak skrzydła. Wydrukowany rdzeń zalaminowuję. Dźwignię, przy pomocy której będziemy poruszać lotkami, drukuję oraz przyklejam do lotki epoksydem. Popychacz lotki wykorzystuję z 2 mm pręta stalowego, który po docięciu na długość nagwintowuję z obu stron. Z jednej strony łączy się z serwem przegubem kulowym, a z drugiej snapem blokowanym pierścieniem zaciskowym z dźwignią lotki. Po usunięciu suportów z tylnej części kadłuba mogę zacząć go sklejać. Konstrukcja podobna jak ze skrzydłami, dodatkowo wzmocniona prętami węglowymi. Podstawę stanowią wydrukowane w lekkim PLA części, które gdzieniegdzie wzmocnione są poprzez wydrukowane w PETG żebra stanowiące jednocześnie zawiasy sterów. Tym razem zamiast niefortunnego przesączania powierzchni zastosowałem wypełnienie żywicy mikrobalonem. Są to miniaturowe szklane kulki wypełnione dwutlenkiem węgla, przez co są wyjątkowo lekkie oraz łatwo się je szlifuje. Mieszam je w stosunku objętościowym 1 do 1, następnie nakładam pędzelkiem na powierzchnię ogona. Mikrobalon zalepia pory w wydrukowanych elementach, przez co nie powinna powtórzyć się sytuacja sprzed paru minut. Wadą takiego rozwiązania jest znacznie wydłużony proces budowy, ponieważ po pokryciu powierzchni trzeba odczekać przynajmniej 24 godziny, następnie całość dobrze wyrównać papierem ściernym. Niemniej jestem bardzo zadowolony z rezultatu. Na gazecie odrysowuję kształty ogona, które następnie wycinam. Pozwala to na dopasowanie poszycia do faktycznego kształtu. Powstałe szablony odrysowuję na tkaninie szklanej i wycinam je. Wycięte kawałki najpierw wypełniam żywicą, a następnie nakładam je na stateczniki. Przede mną na pewno jeszcze wiele prób i błędów, szczególnie krawędzie natarcia wyszły kiepsko. Powstały bardzo duże pęcherze powietrza pod powierzchnią. Niestety nie mogłem tego tak zostawić, więc usunąłem problematyczne fragmenty nożykiem. Powstałe dziury wypełniłem szpachelką i po wyschnięciu dobrze wyrównałem. Na koniec nałożyłem też kolejną warstwę tkaniny. W międzyczasie zajmuję się również drugą połową kadłuba. Wydrukowane elementy sklejam ze sobą. Z płaskowników wycinam mocowania, które posłużą do łączenia kadłuba ze skrzydłami. Podobnie jak poprzednio, korzystam z drukowanych szablonów do wiercenia otworów. Tak przygotowane elementy wklejam w kadłub.
Nauczony doświadczeniami pokrywam całą powierzchnię kadłuba żywicą z mikrobalonem. Po związaniu i zeszlifowaniu całości mogę przystąpić do laminowania. Zaczynam od grodzi silnikowej poprzez nałożenie warstw tkaniny oraz delaminażu. Powierzchnię kadłuba lekko zwilżam żywicą, następnie układam wycięte fragmenty tkaniny. Proces powtarzam, aż cały kadłub będzie dokładnie pokryty. Po zdjęciu delaminażu mogę nareszcie skleić ze sobą dwie połówki. Łączenie wzmacniam poprzez nałożenie dwóch warstw włókna szklanego. Na koniec pozostaje wstawienie sterów i połączenie ich z popychaczami. Brakuje nam jeszcze podwozia. Tnę aluminiowe profile na krótkie odcinki, w których następnie wiercę otwory na śruby i mocowanie podwozia. Stalowe pręty wyginam do oczekiwanego kształtu. Po docięciu na długość łączę oba pręty ze sobą, korzystając z linki kewlarowej oraz epoksy. Na pręty nasuwam koła piankowe i blokuję je tulejkami zaciskowymi. Mocowania wklejam do kadłuba, korzystając z podwozia jako szablonu. Po związaniu możemy przetestować, jak sprawdzi się przy lądowaniu. Kadłub obciążyłem dodatkowymi 4 kg, żeby zasymulować masę samolotu gotowego do lotu. Jak widać, podwozie zupełnie nie sprawdza się przy takim obciążeniu. Ponieważ nie chciałem wszystkiego rozwiązywać od początku, podjąłem próbę wzmocnienia tego, co już mam. Postanowiłem wykorzystać do tego celu prymitywne, domowej roboty amortyzatory. Docinam rurki aluminiowe o średnicy 10 i 8 mm, tak aby jedna mogła się w drugiej przesuwać. Siłą zachęcam rurkę do wejścia w drukowany szablon, a następnie wywiercam otwory. Standardowo już hoterem usuwam szablon, by dostać się do rurki. Otwory służą mi jako pomoc do dokładnego wycięcia prowadnic. Udało mi się znaleźć sprężyny, które mogą zmagazynować 45 N, czyli w sumie powinny przyjąć na siebie przyspieszenie 2G przy lądowaniu. Jak widać, są one bardzo pomocne, ale czy faktycznie się sprawdzą, to dowiemy się tego w kolejnym odcinku. Podjąłem również parę prób zrobienia kółka ogonowego, ale bez większych sukcesów. Było albo za słabe, albo się blokowało przy kołowaniu. Z braku lepszego pomysłu postawiłem na najprostsze rozwiązanie, czyli nie robić kółka wcale. Zamiast tego zrobiłem płozę z aluminiowego płaskownika. Spotkałem się z różnymi opiniami. Płoza może powodować zmiany kierunku samolotu przy kołowaniu czy starcie, przy lądowaniu może się zachować jak łapacz samolotu na lotniskowcu. Z drugiej jednak strony rozwiązanie to z powodzeniem było wykorzystywane przez dekady w dużym lotnictwie. Na pewno będzie to ciekawy eksperyment. Na tym etapie chciałbym zakończyć ten film. Te projekty zajmują bardzo dużo czasu, dlatego będę starał się dzielić budowę na mniejsze części. Ułatwi mi to nagrywanie i pracę z materiałem, a dla Was będzie to oznaczało częstsze filmy. W kolejnym odcinku zajmiemy się awioniką oraz ogólnie pojętym wyposażeniem samolotu oraz będziemy go testować już na pasie startowym. Dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Dajcie znać w komentarzu, jak mogę sprawić, by te filmy były dla Was ciekawsze i przyjemniejsze oglądania. Do zobaczenia.